U sąsiadów wojna, jak w złym śnie się dzieje, Świdnica mobilizuje się na tyle, na ile potrafi. Jakie główne pan zadania ma i czym koordynuje, czym się zajmuje na co dzień?
Na co dzień jestem dyrektorem Biura Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miejskiego w Świdnicy. W chwili obecnej koordynujemy, koordynuję między innymi, bo jest więcej takich koordynatorów, pomoc dla obywateli Ukrainy.
Żeby pomagać, trzeba umieć pomagać. Ludzie w pierwszych i w pierwszej chwili nie zawsze wiedzą, w jaki sposób dobrze pomagać. Co przede wszystkim z rzeczy, które można tutaj na Długą trzydzieści trzy przynieść, jest rzeczywiście potrzebne, a czego absolutnie nie przynosić.
Przede wszystkim te wszystkie materiały, które mogą przydać się do pierwszych kroków tych obywateli Ukrainy, którzy przyjadą do Polski, czyli nowe ubrania, pościel, bielizna, sprzęt dla dzieci, bo te panie przyjeżdżają z dziećmi, e, środki pierwszej pomocy, czyli każdy bandaż, środki przeciwbólowe, jakiekolwiek lekarstwa, tylko prosiłbym o to, żeby sprawdzać datę gwarancji. E, śpiwory bardzo potrzebne. No i cała masa jeszcze innych rzeczy, które, które żywność, ale żywność, konserwy przede wszystkim, tego typu rzeczy, makarony, cukry, czyli to, co może powstać i można wykorzystać w późniejszym terminie. Każda chemia, którą korzystamy na co dzień, mamy w domu, też się przyda, bo ci ludzie przyjadą, oni tam nic nie mają. Niektórzy mają walizeczkę, a niektórzy tak jak wyszli z domu, tak przyjeżdżają.
Czy te rzeczy, które dzisiaj gromadzimy, pojadą jakimś transportem gdzieś, czy one są gromadzone po to, jak coraz więcej uchodźców będzie przyjeżdżało do Świdnicy?
To jest wielotorowe działanie. Plany są i do przekazania tego i na Ukrainę bezpośrednio, jeżeli się uda, tu przy koordynacji pana wojewody, bo na razie nie ma innej możliwości i już zostały wykonane jakieś tam transporty nad granicę, tylko one nie spełniły naszych oczekiwań, jak również do tego, żeby zabezpieczyć wszystkich tych, którzy będą chcieli z tego korzystać, obywateli Ukrainy, którzy tu przyjadą do Świdnicy i do, nie tylko do Świdnicy, bo na pewno to nie będzie tylko sama Świdnica.
Akcja i reakcja. Piękna postawa ludzi ze Świdnicy, ale co jest potrzebne? Co? W pytaniu, w pytaniu chodzi mi o to, czego nie przynosić.
Na pewno e, prosimy, aby nie przynosić już e, odzieży oraz butów. Na tą chwilę. Jeśli pojawi się taka potrzeba, to będziemy na pewno apelować, ale w tym momencie mamy bardzo dużo takich rzeczy, odzieży są w tej chwili sortowane w szkole, w budynku po szkole sto pięć, więc na ten moment nie potrzebujemy.
Potrzebujemy cały czas trwałej żywności, środków opatrunkowych, leków przeciwbólowych dla dorosłych i dla dzieci, pampersów, podpasek, e, jakiejś takiej trwałej żywności w puszkach, słoików gotowych z gotowym jedzeniem, e, mlek modyfikowanych, szczególnie jedynkę dla dzieci najmłodszych, chusteczek i to są takie bieżące potrzeby i bardzo potrzebne są też powerbanki, e, bo tego tak naprawdę nie mamy, są to ilości pojedyncze sztuki i to jest potrzebne oraz koce termiczne. Koce termiczne są bardzo potrzebne, ponieważ ludzie bardzo długo czekają na tej granicy do przejścia, a tam jest niekorzystna pogoda, pada i są zmoczeni i pierwsze co są okrywani tymi kocami i to jest po prostu deficytowy towar w tej chwili, który jest bardzo nam potrzebny.
W jaki sposób powstaje decyzja, że dana część towaru, partia zebranych tutaj rzeczy jedzie do danego punktu?
Jeśli przyjeżdżają, kontaktują się najczęściej z biurem osoby prywatne, że akurat jadą w rejon objęty wojną lub tylko na granicę i w ten sposób po prostu wydajemy to, co jest na ten moment potrzebne w tym konkretnym miejscu.
Czyli na bieżąco rozpatrujecie potrzeby w danym miejscu co do danych rzeczy.
Dokładnie. Tak, tak. To nie jest zaplanowane, tylko po prostu jakby odpowiadamy na potrzeby tu i teraz.
W jaki sposób organizujecie sobie tutaj pracę? Jest dużo pracy fizycznej, logistycznej. Czy wystarcza wam ludzi?
Wystarcza ludzi, ponieważ Świdniczanie bardzo gromko odpowiedzieli na apel Centrum Organizacji Pozarządowych, na apele pani prezydent, także mamy listę długą potencjalnych wolontariuszy, cały czas też przychodzą ludzie i się pytają, w czym pomóc, więc naprawdę serce rośnie, że Świdniczanie tak tłumnie odpowiedzieli na potrzeby naszych po prostu sąsiadów z Ukrainy. I po prostu jakoś próbujemy tą pracę kierować. Część ludzi przebywa w sto piątce, segreguje tam ubrania, część tutaj, zmieniamy się, także mamy ludzi, aczkolwiek prosimy, aby zgłaszały się kolejne, bo nigdy dość tego ludzi do pomocy.
Byliśmy świadkami, jak dziewczyna dopytywała tutaj was, w jaki sposób zdobyć pewne rzeczy. Chodziło o leki, ale już my tutaj dowiedzieliśmy się od was, że to są leki na receptę. Czy współpracujecie z lekarzami świdnickimi, aby w ten sposób pomóc? Lekarz przepisuje jakieś lekarstwo, ktoś wykupuje, bo była to dziewczyna, która mówi, że ma pieniądze.
Tak.
Tylko gdzie może to kupić, no i w jaki sposób?
Po prostu kombinujemy na bieżąco, uruchamiając swoje wszystkie możliwe znajomości prywatne tak naprawdę. I tutaj najpierw poszłyśmy do biura, ale pomyślałam, że nie zaszkodzi zapytać wiceprezydenta Chojnowskiego. I to był strzał w dziesiątkę, ponieważ on zadzwonił do lekarza ukraińskiego, który pracuje w jednej przychodni i go dziewczyna na czternastą jest już umówiona z lekarzem, który przepisze jej te konkretne leki.
Skoro tak, to się okazuje, że oprócz zorganizowanej akcji pomocowej, która jest niezbędna, żeby nie było bałaganu, jednak nasze prywatne kontakty, prywatna empatia, zrozumienie sprawy, ale też i wiedza, bo pomagać trzeba wiedzieć, jakby to jest bardzo trudne, okazują się bardzo dobre.
Nie do przecenienia. Tak, nie do przecenienia. Tak naprawdę bazujemy wszyscy na swoich prywatnych kontach, także ktoś, ktoś coś zna, gdzieś słyszał. My z mężem uruchomiliśmy swoje samochody, mamy busa, miał wyjechać do Francji, nie pojechał właśnie, żeby zostać i pracować tutaj na rzecz potrzebujących. Także to jest kombinacja i myślenie. Cały czas jest myślenie, gdzie ktoś coś może pomóc, kogo znamy, a tak naprawdę nikt nam nie odmawia. To jest też świetne, że po prostu gdzie nie zadzwonimy, nie spotykamy się w ogóle z odmowami. Wszyscy rzucają, biorą urlopy, przyjeżdżają, transportują. No niesamowite to jest po prostu. Aż ze wzruszenia tutaj przychodzą ludzie, czy Polacy, czy Ukraińcy i płaczą, że tak po prostu wszyscy się rzucili świetnie na pomoc. To jest bardzo budujące w dzisiejszych trudnych czasach.